I za cześć. <clears throat> Zdecydowałam, że nagram takie wideo, będzie tutaj wszystko jasne. Powiem Ci, że wszystko się sprawdza tutaj. Pokażę Ci tak, że u Ciebie najważniejszy znak Twojego horoskopu to jest, to jest koziorożec, tak? Taka twardość. I tutaj stoi właśnie Twój księżyc, to on odpowiada za, za poczucie Twoje, tak? I jakoś taka twardość, taki system i poczucie, bo pierwszy dom to jest taka walka z twardością i z miękkością, tak powiemy. I naprzeciw inny dom to jest rak i to jest ta miękkość, tak, uczuciowość. A jakby tutaj ty walczysz <laughs> jakby z tym koziorożcem systemem i z tą uczuciowością swoją, twardość, miękkość, tak, cały czas. I słońce u ciebie lew, tak, to jest i lew to jest też Merkury, a Merkury on odpowiada za zagadanie, tak, za twoje zainteresowanie. Właśnie to jest jak jako lew, takie jak to, co ty robisz, takie treningi, takie po prostu um, pokazywać to, co robisz, tak, ludziom świecić tym swoim słońcem. I co jeszcze ciekawego, że mm, twoja Wenera, ona stoi w, um, w Panie, tak, w Panie, a Wenera, ona odpowiada za pieniądze, za realizowanie siebie, tak, to jest drugi dom, ale ona stoi w ósmym i jeszcze w, w Panie, a Pana jest taka bardzo precyzyjna, dokładnie, wszystko musi być ładniutko, akuratnie, dlatego ty tak lubisz akuratność, czy w domu, czy w życiu, wszędzie, taki porządek lubisz, tak? I właśnie pieniądze idą właśnie przez ten porządek, a ósmy dom to jest właśnie finanse, tak? Skąd idą takie tajemnice, taka energia jest po prostu. Ale co dotyczy dziesiątego domu, dziesiąty dom to jest, gdzie on jest właśnie, zaraz Ci powiem chwileczkę. Ósmy, dziewiąty, a dziesiąty. Dziesiąty dom to jest, on jest w Skorpionie u Ciebie i on odpowiada za, za, za właśnie karierę, tak? To, to co wszystko, Twój zawód, tak? Skąd właśnie w czym się będziesz realizowywać. I Skorpion to jest właśnie finanse jakieś, tak? Wszystko, co jest z tym związane. I um, właśnie kierownikiem tego domu jest Saturn, ale Saturn u Ciebie stoi, e, zaraz powiemy, gdzie stoi Twój Saturn.
Merkury, Wenera, o, Saturn stoi w, jak to po polsku będzie? On, on stoi w wadze, tak? Twój Saturn, ten, który odpowiada, i to jest dziewiąty dom. A waga to jest partner, jakieś reguły, partnerski dom, wszystko co związane z więzią, tak, z twoim partnerem, z mężem, tak, też takie partnerstwo razem, razem, tak właśnie to, co robicie, tak, i on stoi w dziewiątym domie, a dziewiąty dom to jest właśnie dom strzelca Uranu i mm, tam jest ta ideologia, filozofia, jakieś wykładanie czegoś, wykładowcy, tak, przekazywanie wiedzy, wyższe wykształcenie, podróże, tak, on odpowiada za to i kierownikiem tego domu jest Uran i Uran u ciebie akurat stoi, tak, że Saturn stoi w tym domie, w domie, który odpowiada za podróże, za przekazywanie informacji, to znaczy to, co ja tobie mówiłam, że pieniądze idą nie tylko przez to, co ty robisz, tak, przez to twoje słońce, przez e, też mm, gadanie, bo Merkury, właśnie e, większe pieniądze idą też przez przekazywanie tej twojej wiedzy. Właśnie Saturn odpowiada, e, właśnie e, chodzi tu o wadze, że mm, partnerstwo, tak, jakieś gadanie, praca, tak, wszystko z partnerami, tak, związane, że ty i ja i właśnie o, o to chodzi, tak, a mm, właśnie, a Uran ten, on stoi u ciebie w Strzelcu, tak, i um, Strzelec stoi w jedenastym domie, a jedenasty dom to jest y, przyjaciele, swoboda, życie takie społeczne i właśnie to twoje przekazywanie informacji, ono w jedenastym domie, w takim życiu społecznym i on odpowiada za podróże, za filozofię, przekazywanie jakiejś wiedzy jeszcze, tak, za wykładanie, tak, jakieś przekazywanie tej wiedzy, za mm, filozofię, tak, wszystko, to znaczy ten twój um, Uran, tak, on stoi w swoim znaku, to znaczy Uran jest kierownikiem tego znaku i w dodatku on jest kierownikiem dziewiątego domu, tak, bo dziewiąty dom odpowiada za to, ale on stoi w jedenastym domie, który właśnie odpowiada za nowość, za życie społeczne, za swobodę, za przyjaciół, tak, że tutaj on jakby re, realizować, ty jakby masz właśnie to swoje gadanie, to co ja tobie powiedziałam nawet bez tej natalnej karty, tak? A właśnie twój Jupiter, tak, Jowisz, tak, jeżeli tak mówić, on stoi w jedenastym domie, w swoim domie i on stoi w Strzelcu, właśnie społeczne życiem, tak, chociaż tutaj wodnik, on jest związany z wodnikiem, tak, ale on stoi w Strzelcu i on odpowiada za społeczne życie, za komunikację, tak, i ciasno związany z przekazywaniem wiedzy, tak, komunikację, wiedza. To, co ja ci mówiłam, naprawdę, ja, ja się dziwię, jak to może no, wszystko się poukładać, tak, i nawet w karcie tutaj, ale tutaj masz księżyc, on odpowiada za nasze uczucie, on jest w koziorożcu, tak, i koziorożec, ja ci powiem, on jest najważniejszym w ogóle, jeżeli ty go nie realizujesz, to potem wszystko się tam inaczej idzie. Um, on jest najważniejszym, ten koziorożec, w twoim, w twoim horoskopie. I koziorożec, on właśnie odpowiada za władzę, za karierę i za twój zawód. I to jest taki system, tak? To, co ty znasz, taka twardość, system. To, co ty właśnie teraz realizujesz i robisz. A, a Neptun, on, Neptun, on odpowiada za to, czego my chcemy, tak? Za nasze życzenia. I on stoi, no, za, on stoi w Strzelcu tak samo, za to, czego my chcemy, że my chcemy przekazywać tą wiedzę, my chcemy bardzo dużo podróży, tak? Bo strzelec to na ogół, jeżeli mówić, to są podróże i przekazywanie wiedzy. Tutaj, jeżeli bliźnięta, to tak by jakiś taki uczennik, a to jest nauczyciel. To znaczy, że ty masz tak sporą wiedzę, że musisz się dzielić. I właśnie jeżeli brać tą część, to jakby nasze dzieciństwo, tak, u ciebie tutaj jakby w dzieciństwie, właśnie o to chodzi, że w dzieciństwie koziorożec i e, uczucia, tak, że może twardziej twoi rodzice, koziorożcy, tak, i uczucia twoje zranione jakieś w dzieciństwie może, walka tam z tym systemem, może w jakiś sposób, czy ze sobą, bo właśnie księżyc za to odpowiada i on musi stać w drugim domie, tak, a on stoi, a drugi dom u ciebie w, w rybach, tak. I zobacz, ja ci zaraz pokażę. Ryby Odpowiadają w drugim domie. Drugi dom to jest dom finansów. To, przez co do ciebie będą iść duże pieniądze, tak, jakieś w ogóle. I u ciebie on stoi w rybach. A ryby, właśnie jak ty znasz, to jest duchowość, tak? Odpowiadają za duchowość i, um, i to jest e, ich dwunasty dom. A w dwunasty dom u ciebie, widzisz, w Strzelcu, tak? Że jakby tutaj nie ma nic, e, ale um, tutaj są ryby i ryby odpowiadają za dwunasty dom, a on jest w Strzelcu, to znaczy ta wiedza, te pieniądze, tak, pójdą do ciebie przez, przez właśnie to, co ja ci mówiłam, wiedza, podróże, tak, kontakty z ludźmi, tak, to, co ty teraz robisz. I Mars, jeszcze tutaj u ciebie Mars, nie powiedziałam, o, Mars, on jest w raku. Um, rak, uczucie nasze, tak, także rodzina, dom, wszystko, ty się troszczysz bardzo o swój dom, o dzieci swoich, tak, i Mars u ciebie w raku, i Mars to jest nasze działanie, to, za co on odpowiada, że ty działasz w kierunku dzieci, tak, bardzo dużo, tak, twoja lwina taka energia, ale naprzeciw jest ten koziorożec, to jest księżyc, tak, tak, walka księżyca, to, to jakby taki balans w tym wszystkim. O, i tutaj masz jeszcze, to jest czwarty dom. Właśnie czwarty dom, to on odpowiada za dom, za rodzinę, za wychowanie, za swój ród. I on u ciebie w byku, tak? A byk, on odpowiada, jakby związany jest z władzą, tak? Z władzą, z pieniędzmi, tak? Z, z materialnymi rzeczami, związany jest z Wenerą. I Wenera u ciebie w, pa, w Pani, w takiej dokładności, precyzyjności, tak? Że tutaj ten może taki uparty trochę, tak? I tutaj naprzeciw, jeżeli ty zobaczysz, tutaj jest właśnie ten czwarty dom odpowiada za rodzinę, a dziesiąty dom, tak, on tu naprzeciw, on jest w Skorpionie, widzisz? I jakby Skorpion ta, tajemny, władza i cały czas idzie takie, no, naprzeciw te znaki takie tutaj um, jednakowe, tak, że idziesz w tym kierunku, jakby dążysz w tym kierunku takiej stabilności i tak dalej, że dobra materialne, dostatek, tak, i tak dalej, że wszystko realizujesz. Bliźnięta, no w bliźniętach tutaj gadanie, no Najważniejsze u ciebie ten właśnie koziorożec, że taka twardość, o, ta, ty jesteś twarda, tak? Ty wiesz, czego chcesz, tak? I mm, najważniejsze tutaj, jeżeli o karierze mówić, tak, że mm, pieniądze to jest drugi dom, to, to ryby. Ryby to jest e, duchowość, tak? I przez duchowość, przez przekazywanie też wiedzy przyjdą jakieś pieniądze, tak? To, co to może nie jest zrealizowane u ciebie. To, co ja u ciebie mówiłam, widzisz, wszystko się sprawdza, że realizujesz tą swoją jak stronę sportową, ale jeszcze masz sporą wiedzę w wychowaniu dzieci, tak? Bo dziesiąty dom, tak? Dziesiąty dom to jest skorpion, to jest tajemnica, to jest przekazywanie wiedzy. Widzisz, skorpion, pieniądze, że przez tajemnicę, przez mm, jakieś gospodarkę, tak? Twoje życzenia, to czego ty chcesz. I właśnie w tym y, dziesiątym domie, tak, stoi um, właśnie stoi, nikt, nikt nie stoi, tak, ale kierownikiem tego dziesiątego domu jest ten właśnie koziorożec, tak? A koziorożec u ciebie najważniejszy znak. Także skorpion, koziorożec, taka twardość i właśnie ten drugi dom, że to jest w rybach, że przekazywanie wiedzy. Tak. No i zobacz, chcę jeszcze potwierdzić to twoje gadanie, tak, to co ty możesz gadać, nie tylko ćwiczyć, tak, pokazywać, że twój Merkury, a on odpowiada za myślenie, za, za twoje zainteresowania, to zainteresowanie, gadanie, informacje, komunikacje, lew, a lew to jest właśnie dom, rodzina, wychowanie, ród. I tutaj jak ja mówiłam, że jakby nasze dzieciństwo tutaj, tak, a potem taki okres dojrzałości, takiej młodości jakby wczesnej, tak, tutaj nic nie ma faktycznie, ale potem idzie tutaj dojrzałości, tak, to co jest może teraz właśnie ten twój Mars w raku, to co ty dziećmi się opiekujesz, potem słońce i gadanie do dzieci, tak, do lew, gadanie do dzieci, bo Merkury to jest um, gadanie, komunikacja, a lew to dzieci, tak samo dom, rodzina, tak, twoje hobby, to jak rozrywkę, tak, twórczość twoja, pokazujesz się, twórczość też przez te treningi, tak, i potem Wenera, ona jest w, w taka precyzyjność, dokładność twoja w treningach, że wszystko sobie planujesz, tak, musi być wszystko porządek, tak jak ma być, tak, i potem taka starość, dojrzałość to jest właśnie tutaj masz mm, Pluton, to jest partnerstwo, tak, że musi być partner twój, na przykład twój mąż, jakieś partnerskie stosunki, na przykład ty pracujesz na kogoś tam, czy na siebie. I tutaj tak samo partnerstwo, bo waga, ona właśnie odpowiada za, za partnerstwo, za stosunki, relacje takie.
No i <laughs> dalej już realizacja tego jakby nie to przeznaczenia takiego, że podróże i przekazywanie tej wiedzy duchowej, um, z, kontakty społeczne i tutaj też ne, pragnienie mieć coś, tak, to jest Neptun, właśnie on pragnie mieć finanse, tak, przez co? Przez gadanie, przez podróże jakoś, w jakiś sposób, tak, swoim przykładem, to co ty może jeszcze będziesz kiedyś realizowywać. I właśnie to, o tym mówi twój Uran, bo on stoi w Strzelcu, to jakby i jeszcze w jedenastym domie i jedenasty dom to społeczne życie, tak, to jest to jest przyjaciele, wolność, coś nowego, tak? Tak jest stwarzanie czegoś nowego, przekazywanie, coś dodawanie do tego. No to jakby tak, tak to miało być, no co tutaj jeszcze? Słońce, słońce sobie stoi, zaraz zobaczę jeszcze. Tutaj masz taką jakby przeciwieństwo Księżyc, Mars, to jakby twoje uczucia i twoje działanie, tak jakoś taka uczucie, działanie, taka ciągła walka. Dalej Słońce, Jowisz, no to twoje pragnienia, twoje ja i spo, społeczne więzi, tak jakbyś. Słońce, Saturn, to znaczy to, co ty chcesz i twoje pieniądze, tak? Zarobki, więcej, żeby było realizacja siebie. I Słońce, Uran tak samo, jakby ty chcesz przekazywać tą wiedzę, ale coś ciebie powstrzymuje, tak? Że jakby chcesz społecznie działać, tak? Przekazywać podróże i pokazywać to swoje życie, ale coś powstrzymuje. I Słońce, Pluton też partner i ty, relacje z partnerem ciągle, tak? Jakieś, nie wiem, partner jako w, w karierze, tam w pracy, w rodzinie, twój mąż i tak dalej. Dalej, co tutaj jeszcze? Wenera, Uran, to znaczy to, czego ty chcesz, jakby pieniądze, własność, materialny świat i Uran właśnie przez, on i przyjdzie do ciebie przez um, gadanie, przez podróże. Właśnie to, za co odpowiada Uran. I to wszystko ja mówię nie z tego, że ja cię znam, a to, co wszystko się sprawdza w tym, co ja no jakby znam ciebie i widzę. I tak samo u ciebie bardzo działają Jupiter, Jowisz i Uran. To znaczy, że ty musisz mm, przekazywać właśnie mm, jakby czuję to nawet w tobie i tutaj się potwierdza, że Jowisz odpowiada za relacje społeczne, przyjaciele, koledzy, jakieś działanie i Uran to przekazywanie tej wiedzy, że wykładowca jakby jakiś w tobie jest, to co ty pokazujesz, możesz treningi nagrywać i duchowa taka wiedza, tak samo podróże i tak dalej. Wszystko jest w tobie. Dużo jest tak samo Saturn, Neptun, że władza i kariera, że realizowywać, tak, to co przyjdzie do ciebie przez twoją karierę, przez tak, władzę. Saturn, Pluton też partner, przez partnera idą pieniądze. Tak, co tutaj jeszcze? No chyba, chyba wszystko takie najważniejsze powiedziałam. No Neptun i Pluton to też władza i partner. Dużo u ciebie partnerski taki stosunek, właśnie tak jak z, z mężem, z partnerem, w pracy z partnerem, tak, i, i to wszystko się sprawdza. No jakby, jakby tak było, no powiedz, jak ty to czujesz, bo naprawdę wszystko ja ucząc się pokazuję ci i ja to wszystko mówię na podstawie tej analizy takiej, to co ja znam i porównuję z, to, z tym, co ja czuję, tak, na podstawie tego, jak z, z tobą rozmawiam i ja jestem w szoku po prostu, że to wszystko się sprawdza i to jeszcze głębiej mnie po, pochłania i ja mm, widzę, że to, co ja czuję intuitywnie w ludzi, to wszystko jest i ono jest potwierdzone. Także ja tobie to rzucam, sobie zobaczysz. No i daj znać, co tam, czy posłuchałaś, czy nie.